Dzień dobry, doktorze Chainflex.
O, dzień dobry. W czym mogę Pani pomóc?
A, mam problemy z komunikacją.
A co, trzeba mężowi przypominać co pół roku, żeby wymienił żarówkę w salonie?
Do tego już przywykłam. Mam problemy z komunikacją w przemyśle.
Ach, rozumiem. A co dokładnie się dzieje?
W maszynie musimy już trzeci raz w tym roku wymienić przewód komunikacyjny, a dostęp do niego jest tak prosty, jak dostanie się do dentysty na N F Z.
Mhm.
Rozumie pan, co mam na myśli?
Ach, oczywiście, że rozumiem. Dobrze, że do mnie można się dostać od ręki. E, dlaczego tak często wymieniacie ten przewód?
Mamy ciągłe zaniki sygnału, komunikacja działa źle, pojawiają się zakłócenia, a przez to cała maszyna nie funkcjonuje tak jak trzeba i sypie błędami. Mam wrażenie, że obecne przewody są źle dobrane. Dlatego jeżeli pan, panie doktorze, nie dobierze odpowiednich przewodów, to już chyba nikt.
Dobrze Pani trafiła. Zaraz coś wymyślimy. A pamięta Pani, jaki to przewód?
Z pamięci nie powiem, ale mam ze sobą fragment tego przewodu.
Mhm.
Proszę.
Mhm. A w jakiej maszynie ten przewód pracuje?
Jest to przesuwnica obsługująca i transportująca palety. A jak pan się domyśla, nie możemy pozwolić sobie na zanik sygnału w tej maszynie.
Bingo. Ten przewód nie powinien być wykorzystywany do pracy w takich warunkach. Co więcej, on w ogóle nie powinien pracować w prowadniku. Dużo niższe zagęszczenie ekranowania powoduje przenikanie zakłóceń z innych przewodów sterowniczych oraz zasilających. Ale mam do tego przewodu odpowiednie zastosowanie. Mam dla Pani rozwiązanie. Potrzebuje Pani przewodu profibasowego dostosowanego do pracy w prowadniku z dużo większym zagęszczeniem ekranowania, tak aby uniknąć zakłóceń. Co więcej, takie ekranowanie będzie powodowało, że wraz ze wzrostem ilości cykli gięcia ten ekran nie będzie się rozwarstwiał. Ze względu na ciężki dostęp i długotrwały proces wymiany polecam użycie bardziej wytrzymałej serii niż wskazują na to informacje, które mi Pani przekazała.
Dlaczego bardziej wytrzymałą?
Bo dzięki temu będzie miała Pani spokój na lata, a ten przewód wytrzyma dużo więcej roboczogodzin.
A to poproszę ten przewód, szef będzie zachwycony.
Przypiszę Pani przewód C F Bus L B zero zero jeden od firmy Igus. Jest to przewód profibasowy w materiale T P E, który ma najmniejsze promienie gięcia dostępne na rynku. Dodatkowo ma największą żywotność i największą odporność na ścieranie. Dzięki temu zapomną Państwo o przestojach i częstych wymianach tego przewodu. A gdyby coś się stało, firma Igus jako jedyny producent przewodów daje na swoje przewody czteroletnią gwarancję. Proszę.
Dziękuję, doktorze. Już wiem, dlaczego tyle osób pana poleca.
Przez lata zapracowałem sobie takie zaufanie. Jednak proszę pamiętać, aby regularnie sprawdzać stan przewodów i dbać o ich odpowiednie ułożenie w prowadniku.
Jasna sprawa. To akurat kontrolujemy regularnie.
Dziękuję.
Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.